Siemanko, siemanko, dzień doberek, witamy. Sobota słoneczna, lecz mroźna. Ale dobra, co tu się dzieje? Ja próbuję w końcu ten stół jakoś sobie przymierzyć. Czekaj, jakoś poprawię. Dobra, już górną taką jakby półkę tutaj, która będzie przymocowana do tych czterech nóg zrobiłem. Jeszcze muszę dolną powycinać i będzie spoko. Dobra, staram się to popatrzeć, żeby to było naprawdę równiutko, równiutko. O, a tu kto? <laughs> Siemano.
Siema.
Lucy przyszła po ciacha. Lucy przywiozła całą torbę smakołyków z Korei. Orzeszków, żelków i innych. To akurat wietnamskie. <laughs> Welcome back.
Mm.
Także chcemy już mieć ten piec, żeby jutro coś upiec. Ale do tego potem. Dobra, ja sobie tak przymierzam ten stół, patrzę mniej więcej, jak to ma wyglądać. Coś takiego zrobiłem. Mniej więcej tu patrzę, czy jest prosto, czy wszystko się zgadza. Teraz patrzę, od groma miejsca jest tu pod spodem. Myślałem, że zrobię takie półki, a teraz wygląda, że to będą nawet podwójne półki, że po środku jeszcze musiałbym postawić jakieś deski, nóżki i z prawej i z lewej strony byłyby blaszki, bo tak to jest za, za szeroko. No dobra, no coś tu może coś z tego będzie, nie mam pojęcia. Tak mniej więcej to zrobiłem te nogi na szerokość stołu, żeby ten, no, znaczy na szerokość e, pieca, żeby ten piec tak stał praktycznie przy tych nogach samych, nie? Nie na środku tego blatu, tylko... No nieważne. Dobra, muszę pójść kupić kątowniki, żeby od środka to poprzykręcać. Te właśnie tutaj w tych miejscach. Tylko od środka, żeby tu nie było widać żadnej śrubki, ni nic przykręcane. To takie kątowniki i od środka poprzykręcam. No i tak to będzie wyglądać. Tu będzie piec stał. Tutaj będzie można nawet sobie jakieś półki porobić. Takie. Tu wiadomo na blachy będzie. Tu teraz się zastanawiam, może taką ściankę zbudować z płyty aż do końca lodówki. Naokoło budować to, czyli będzie szafka na górze. Będzie chronić to też od pieca, połoka. No i tak to mniej więcej wygląda. O, kuchnia, taki wstęp. Rozgardiasz, ale no tu jeszcze półki pójdą na pewno jedna, jak nie dwie. Zobaczymy, jak to będzie w czasie, jak to się ułoży.
No, przymocujemy zaraz ten front tutaj. Zaraz pójdziemy, rączki kupujemy do tych wszystkich frontów. No i co? I będę mógł silikonować to. No i jutro już będzie gotowe. Jutro będzie już można piec postawić. <laughs> Czyli jak mówiłem, w niedzielę będzie można już tutaj coś upiec. No bo zostało mi front przyczepić dzisiaj. Wieczorem zasylikonować to wszystkie te stoły, wszędzie te rogi. To też zejdzie. No to już jest praktycznie skończone. Tylko kątowniki poprzykręcać i tyle. No i potem z czasem półki porobić. Możemy sprzątać, piec postawić i już to ogarniać. I już tu mogę większość rzeczy powyrzucać. A tutaj mam nawet taką długą paletę z takimi naprawdę fajnymi deseczkami. Trochę ich jest. Także one takie wysokie i fajnie by były, mi by zabudowały tutaj tą stronę, nie? A może z czasem coś się uda jeszcze znaleźć i pomału, pomału bym zabudował nawet tą lodówkę. <laughs> Ale by był numer, co? No dobra. No dobra, dobra. Staramy się zasylikonować ten parapet ze stołem. Zobaczymy. Taki wybraliśmy brązowy silikon. Zobaczymy, czy się będzie zlewał, czy się nie będzie zlewał, ale myślę, że nie jest źle.
What's going?
Like chocolate, huh?
Mm.
This.
Yeah, so mocha mousse.
Try the best, no.
Kitchen look nice.
Okay.
Yes, with this wood table. We find the wood in cheap price. I think it was good price compared to quality.
No. Zasylikonowałem to jakoś, no i jest wada. Oczywiście, że są błędy. Błędy są takie, że troszkę za długo taśmę przetrzymałem i jak zdejmowałem taśmę, to już ten silikon nie chciał, że tak powiem, zejść i tak taśma go trzymała i mi tak zerwało razem z silikonem z połowy. A tutaj tak ładnie się zeszło. Tu jakieś pomyłki, ale to takie małe, drobne. O. W miarę ładnie to jest, myślę, zrobione jak na amatora. To nie jest tak źle. Ważne, że jest zasylikonowane i woda już tam nie będzie ciekła. To jest istotne.
A co tam, Wiktor, robisz?
Huh?
Odkurzanko? <laughs> No dobra, nie ma co płakać nad położonym silikonem, ale tu brzydko muszę to jakoś wyczyścić. Bo tutaj, o proszę bardzo, co się dzieje? Otwieramy piecyk. Dobra, u, kawał pieca.
How to remove?
No.
I have to cutting these boxes, right?
No dobra, jest tu kawał pieca, mam nadzieję, że się zmieści, kurde, bo mi się wydawało, że on jest szeroki tak. Mm. Oby się zmieścił, będą jaja. Dobra, zobaczmy, czy nam to się uda, czy nam się to nie uda. No dobra, jest piec. <laughs> Nie wiem, jak ja to mierzyłem. Te nogi w ogóle, zobaczcie, mierzyłem tak, żeby były na piec. Nawet nie są blisko. <laughs> Ale na szerokość się zgadza, na głębokość znaczy tak wystarczająco. Dobrze.
Okay.
Okej.
Oh.
Mhm.
Oh.
Pasuje idealnie.
That's comfy.
No dobra. Teraz możemy to zostawić, niech to tak stoi przygniecione. Teraz dobrze zastygnie. I co? I jutro może będzie pierwsza babeczka. Siemanko, siemanko. Witamy kolejnego pięknego dnia. Spójrzcie, jak uroczo jest na dworze. Śmieci latają, taras zawalony. Nie ma jak się ruszyć. Pięknie. <laughs> Normalnie cudowna pogoda w kwietniu. Jest piątego kwietnia. Dzisiaj rano było chyba minus dwa stopnie na dworze. Już troszkę przymarzło mi się, bo co teraz robię? Ze względu na to, że już jest piec, jest lodówka, teraz zabieram się za budowanie takiej ściany. Dobra, padła bateria. Chwilę, pięć minut podładowałem, bo kurde, skręcam sobie taką właśnie ściankę, która ma pójść pomiędzy piec a lodówkę. Już prawie gotowa jest. Jeszcze oczyścić, wyszlifować, pomalować, zalakierować, wpuścić styropian do środka, bo w, położę teraz całe to w styropianie, tam od środka, także odwrócę i jeszcze raz jedną linię desek pozbijam. Także będzie deska, styropian, deska. I to będzie taka ścianka tutaj, która będzie pomiędzy piecem a lodóweczką.
Żeby to tak troszkę odizolować, tak? Żeby te ciepło nie szło tak bardzo na lodówkę i żeby te zimno też nie uciekało poza to. Myślę, że taka izolacja pomiędzy tymi dwoma wystarczy, a jak będę miał więcej drzewa, to z drugiej strony też dobuduję i górę, i będzie szafka na górze. I tu będzie tak drzewem zakończone, szafka tutaj, następna ścianka z drzewa, tutaj będzie okap, rura pójdzie, taka chcemy różową rurę, która pójdzie tam i będzie widoczna, która pójdzie do szafki, a tutaj też drzewem to wszystko zasłonimy i tu taka listwa też będzie wykończeniowa z drzewa. Ale na razie róbmy to ściankę, także spoko. Nie upieczemy dzisiaj nic. <laughs> A dlaczego nie upieczemy dzisiaj? Bo nie mamy składników, żeby upiec coś. <laughs> Jest niedziela, jest piec, ale jeszcze i tak trzeba to pozdejmować naklejki, jeszcze trzeba go ten przepalić, że tak powiem. Trzeba na pusto puścić rzut, niech to się piecze. I jutro może pojedziemy po składniki, także ten, może jutro już się piecze. Jutro może już będzie polakierowana ścianka, to także też by było spoko. To już mógłbym ją tu mocować. A na dworze pada śnieg, zimno w ogóle wieje, masakra, bo tak dwa dni temu była tak cieplutka, taka wiosenka. Dzisiaj normalnie zimę, czapkę trzeba nabierać, bo jest taka... Uff. Oj, no cóż, ale jedziemy. Zaraz skończę ściankę, szlifuję, maluję i jedziemy dalej. <laughs> No, look good, no?
Yes. Mm-hmm. Good. Wanna say something?
Oh, super cool. I'm proud of ourselves to build this wall. It's look nice, and I have idea. I gonna make terrace with this wall, with the sitting place, corner sitting, this table, because we have all these pieces. I get the vision when I make this wall. No dobra, jakoś tą ściankę sobie zbudowałem. Tak to ona się przedstawia. Już została oszlifowana. Tutaj sobie taśmą izolacyjną cały ten róg naokoło sobie tak pozaklejałem na wszelki wypadek. W środku, jak widzieliście, jest styropian. Chociaż nie wiem, czy nagrywałem, czy nie. Ale to jest wyłożone styropianem w środku. Tu jest taka właśnie deska, jedna powierzchnia, styropian i druga powierzchnia. Druga już jest pomalowana raz, a ta będzie teraz malowana. No dobra, tak to wygląda. Ściana między piecem a, a tym, a, a lodówką.